Znajdujemy. Program dzisiejszej sesji, zanim przystąpimy do porządku, chciałbym Państwu powiedzieć, że Pan dyrektor zaprasza nas do stołówki na poczęstunek, konkretnie na obiad. Wysoka Rado, dostaliście Państwo w materiałach program dzisiejszej sesji i już na samym początku, zanim go zatwierdzimy, jestem Państwu winien pewne wykować swoje problemy, swoje osiągnięcia i metody ich rozwiązywania w naszej następujący list. Szanowny Panie Kolego, serdecznie dziękuję za Pana zaproszenie na odwiedziny w Wolsztynie w terminie dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Niestety, proszę Pana o podanie nowego terminu. Przy okazji naszego wspólnego spotkania mogą być omówione szczegóły planowanych na dziewięćdziesiąty siódmy rok odwiedzin artystów, to jest art burmistrz, tak się to mówi, fachowo nazywa, z miasta Nowej Gdyni. W związku z powyższym yy, porządek obrad, yy, oprócz tego, yy, czy Państwo jeszcze macie jakieś... Nie widzę, w związku z tym pozwolicie Państwo, że ja zaproponuję, a mianowicie punkt jeden na wypad, wydaje mi się, że najistotniejszy i najdłuższy w tej sesji. Na działce numer sto jeden, ona jest zaznaczona na mapce dołączonej do materiałów sesyjnych. Otrzymałem z Wydziału Finansowego zmiany w budżecie, tego, jeśli chodzi o dane finansowe. Wpłynęło to w końcówce miesiąca sierpnia huraganom na dniach Szprewaldów w Liben. Tak rozmawiałem z panią skarbnik, która jest na sali obecna i tak to wygląda, prawda? To jest tak. I druga sprawa w paragrafie drugim przy Urzędzie Miasta. Kto z Państwa chciałby się na ten temat wypowiedzieć, proszę bardzo. Jest propozycja włączenia tego do porządku obrad.
Więcej lat. Z prawdziwą satysfakcją stwierdzamy, że po raz pierwszy, po raz pierwszy taka dyskusja na takim forum ma miejsce. I to jest pierwszy ewidentny plus tego całego naszego przedsięwzięcia. Drugim plusem to jest to, że po raz pierwszy odbywa się w strukturach samorządowych taka dyskusja rzeczowa na temat tej strategii działania na rzecz rozwoju sportu i kultury fizycznej w ogóle na terenie naszego miasta i gminy. A jest ona bezwzględnie potrzebna, ponieważ to, co się dzieje w zakresie zdrowotności, brzydkie słowo, ale ono oddaje charakter zdrowotności naszego społeczeństwa, w tym najmłodszego pokolenia, no woła o pomstę do nieba. W związku z tym nasze propozycje w tej strukturze wychodzą temu naprzeciw.
Sesji, która się odbyła na początku października. Kto z Państwa w takim razie przystępujemy do głosowania tego mojego wniosku?